Dobra, ja muszę sobie zrobić coś swojego do jedzenia, bo oni dzisiaj świńskie uszy jedzą.
吃完，吃完，奶奶吃完饭带你，吃完。
你的 forty eight. You think better? Um, maybe tomorrow here have. Tomorrow morning we make test and go. Okay.
Okej.
你在小区里面应该有，我在小区里再做一个，到时候到中午就有记录了，你那也可以。
Są cegacze. Nie, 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 nie. Ja sobie idę schabowego zrobić. Idziemy na wycieczkę. Nad morze. Wjazd do nas. Niestety testy do okazania. Hello, hello, hello. Zawsze się śmieję, że mnie witają, jak przyjeżdżam tutaj.
怎么了？怎么了？马上就到了，
Biznes kwitnie.
亲亲妈妈，亲妈妈脸，亲亲妈妈的脸，亲亲妈妈的，亲亲妈妈，亲妈妈的脸。以后亲别人就只亲亲脸就好了啊，不要亲别人的嘴巴，知道吗？
Ops.
爸爸妈妈可以亲嘴巴，别。
Moja żona się dziwi, bo w szoku, bo ona tutaj dwa lata już nie była. A zaplanowaliśmy sobie wyjazd, bo znajomy André y, z, chce wynająć dom na pięć lat. Dogadamy sprawę, niech zobaczy wszystko. Chcę dodatkowo zobaczyć, jak wygląda dom w tej chwili. Musimy tam parę ustaleń porobić, a i jeszcze chcemy pójść na plażę, także zapraszam, później idziemy na plażę. I zapraszam Was z nami.
头痛吗？躺着。
Sel? A, kurde, witają mnie. Z André jesteśmy umówieni na dwunastą, jesteśmy dziesięć minut przed, także podjedziemy do domu, zobaczymy, jak to wygląda, a później, a później na plażę, na plażę.
我现在我那你那你那个茶几是怎么弄嘞？你是帮我换掉换块板吗？还是怎么样？妈妈。
Da, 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 da. Da, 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 da.
Where we parking?
Home?
I don't know.
What problem inside? People twelve o'clock finish, yes?
Yes.
No, please, it's about ten minutes. Wjeżdżamy do nas. Co tam, kurde? Co to jest? Tudu.
那那那我不用上去了吧？你自己上去就行了。我自己上去就行了。啊，行，那我那就行。门是开着的吧？啊，开着的。
Tak wygląda, słuchajcie, chata po wynajęciu, kurde, po wynajęciu. I wy mi będziecie mówić, że to jest normalne. Madziank, zobaczcie. Zobaczcie. Powiedzcie mi, że to jest normalne. Powiedzcie mi, że to jest normalne. Tutaj, i zobaczcie, tu ludzie spali. To już nawet nie chcę myśleć, co tutaj się działo. Idę dalej. Aż w strachu jestem, słuchajcie. Aż jestem w strachu, co się będzie tutaj działo. Koniec, kurde. Już powiedziałem żonie, że nie chcę wynajmować tego. Nie chcę tych pieniędzy, nie chcę tego wszystkiego. Wszystko musi pójść do wymiany. To jak, mój Boże. Oh my God. Helen, here living people? Zobaczcie. Patrzcie. Niestety takie są realia wynajmu, wynajmu w Chinach.
Where is Willis?
Moment, I check. Nie chcę iść na górę, ale kurczę, zaraz pójdę na górę. Akurat trafiliśmy na moment, bo mamy obcokrajowców, którzy chcą wynająć. Zobaczcie. Mamy obcokrajowców, którzy chcą wynająć. I wolę to wynająć obcokrajowcom, niż wynajmować to yy, na takie hece.
Aż się boję. Jeszcze fajna, śmieszna rzecz, bo kiedyś e, zaraz wam pokażę pokój. Tu jest jeden pokój dla dzieci e, z łóżkiem piętrowym i jak odsunąłem, no dorośli spali. E, jak odsunąłem łóżko, to nie chcę wam powiedzieć opakowanie, czego znalazłem. A, tak, takie życie. Takie życie. Urwane. No dobra. Pogadamy z André. André chce wynająć, wynająć na pięć lat. Rozmawiałem z nim, że mu wymaluję wszystko, odnowię wszystko nowe. Mówi, że nie, niższą cenę mi zrób i nie ma kłopotu. I chyba tak zrobimy. Masakra. Masakra. Kurde. Helen! Zobaczcie, jak sprzątają. I tu mamy, tu jest serwis, który sprząta. Zobaczcie. Jedziemy na plażę. Idziemy na plażę. Mam już dosyć patrzenia na to. Yy, trzeba trochę relaksu, bo, bo chyba eksploduje. Okej. Wynajęte.
Co? Hmm?
City?
Do ja?
Up.
No problem. Aha, I'm help you. O, moment, moment. Czyli? Buszy czyli. Czyli. O, myśl, okej.
Hotel.
Hotel?
So what I didn't answer you? Me house? Or what you are?
Moment. Ja da di da da di da. Na da di da da di da.
哦，去去去去去！你这边要换衣服吗？Now change clothes.
What problem is? Ubranie na plażę. Gdybyście znali ubranie na plażę. Tak jest, wygląda ubranie na plażę. Tu, tutaj, here. Okej, co jest, kochanie? Przebrać się, tak? No dobrze. Tak wygląda plaża. Ale dużo lepiej będzie widać ją z drona. A zrobię przelot dronem. Już nie plaża, to już jest market, kurde. Zapomniałem jednego przewodu do drona. Jeżeli nie mam go w drugim plecaku, to nie polatamy. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że go mam.
Pora lunchu jest w ogóle w tej chwili i nie ma za dużo ludzi.
要不要游泳圈到海里面去啊？要吗？不要啊，不要好，不要我们就不买了啊。给你再大一点，你看哥哥，呜，
Wracamy do domu. Zmęczeni, zadowoleni, dobrze, że się udało wszystko pozałatwiać, dom wynajęty. Summa summarum, wyjdzie nam rocznie i tak lepiej. André sobie zrobi po swojemu, dogadałem się z nim, że on sobie wszystko tam urządzi po swojemu. Ma na pięć lat, trzy lata ma gwarantowane na sto procent. Jeżeli do tego czasu nie sprzedamy, znaczy po trzech latach, jeżeli nie będziemy sprzedawać domu, to dalej będziemy kontynuować umowę, natomiast nie będziemy żadnych robili zmian cenowych. Także André, jego żona i trójka dzieciaków zadowolona, tam jeszcze dodatkowo są dwie A I, także wszystko będzie ok. Popodziwiajcie trochę jeszcze zachód słońca, jak wracamy, i do zobaczenia, miłego dnia. A ja jutro mam ochotę pojechać na, nie wiem, albo pojadę do centrum, albo pojadę gdzieś na wieś. Zobaczymy.